Żelaza, chłopie. Ja mam... Jak ja mam tylko dwadzieścia pięć żelaza, what the fuck.
Witam, witam w, w drugim odcinku z te...
Siemanko! Drugiej serii.
No, w sensie w drugim sezonie dru i drugim odcinku y, tej serii. W ostatnim odcinku widzieliśmy tutaj ostatnio jakiegoś gościa i on powiedział, czy coś chce.
Oto wspaniałej serii.
No jasne, że chce.
Spokój. <laughs>
No, spokój, dokładnie. Y, czekaj, to jest domek czy co to jest? Bo tak wygląda jak domek. Nie. Się zastanawiam, że to coś, jakiś od... jakiejś modyfikacji ja to robię. Tylko... Co to? Motyl. Dobra.
Dobra, widzę tu wodę ogólnie, ale wodą się chyba nie chcę przemieszczać.
Ja idę do ciebie. Zjem tą ugotowaną szynkę. Co mnie bije? Jakieś małe pajączki!
Zombie
Nie! Nie! Ratunku! Ratunku!
Idę ci pomóc. Idę ci pomóc. Gdzie ty jesteś?
No, przecież oblazły mnie. Dobra, już zabiłem, ta, ale chłopie oblazły mi, na łeb mi wlazły.
Zabiłeś.
I to takie malutkie pajączki, aż chłopie mi głowa swędzi.
No.
Bo ja mam tak, że...
Ja mam takie coś, że jak widzę na TikToku coś takiego, takiego co nie lubię tego, bo mnie to obrzydza, aż mnie aż swędzi wszystko.
No właśnie to samo miałem mówić.
I...
No, owady jakieś najczęściej.
Ej! Łapek, łapek, chodź tu.
No. Gdzie ty jesteś?
Łapek, chodź tu. No do góry chodź.
Co ty widzisz takiego? Jak to będą jakieś głupie głupoty, to...
No chodź tu.
Nie wiem, co ci zrobię.
Patrz.
Co?
Widzisz te drzewo?
Gdzie, które?
No. Jakieś pazury, chłopie.
E? Ja wiem, od którego to. Dobra, chodź się wodą przemieścimy.
Woda? No, w sumie może.
No, w sensie łódkę zrobię.
Ja wiem, ja wiem. Ja sobie wykąpię, wykopię trochę drewna.
To jest od tego, co właśnie widzieliśmy go przed chwilą. Tego białego jakiegoś.
No właśnie też, też mi się tak wydawało, ale nie byłem pewny.
Bo to gościu tam było... Znaczy... W tupę z tym.
Ja kopię trochę drewna na później.
Pisało tam coś takiego, że... The one who watches, nie? Ej, tam coś jest.
dwadzieścia dwa starczy. Czekaj, ja tam idę już do ciebie.
Chodź, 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 chodź. Wskakuj.
Jesteś?
No co jest? Zbagow- Zbagowałem się pod łódką, no ale już jest.
E. O kurde, że to no z tridentem.
Co to było? Zęb, uciekaj!
Ej, co to jest? Widzisz tą piramidę. A, to Herobrine stawia. No to fajnie.
Ej, ty mówiący widzisz tą piramidę?
O, to super.
Ten ja i ty, co mi zasłania cały ekran. Czekaj.
Mm.
No.
Ale ładny las. Mój kolega musiał odebrać telefon, także... Chwilę. Ej, tam jest chyba wioska? Widzę na...
Ej, ja dokończę to.
Ej, jest tam coś, czekaj. O. Dobra, ja już tam wejdę. A tak to... Jakby... Mój kolega musiał właśnie odebrać telefon. To... Słyszę to. Ale zarąbisty domek, co się dzieje? Słyszę villagera. Co jest? Jaki villager fajny. Co ty... Co to? Kaset play? E, mam kasetę. Okej, co to jest? Mam łzę faceta. Mhm. No to fajnie.
Wróciłem.
Spoko, ja wszedłem do tego domku.
Jakiego domku?
No tutaj jest coś takiego. I czujesz, co znalazłem? Pa. Tam był taki domek, co nie? Patrz. To tam u góry jest villager taki fajny.
Ale fajnie.
I patrz, on sprzedaje yy, coś do odtwarzania kaset i taki, taką półkę na kasetę, na którą potrzebujesz. Za dziesięć emeraldów wszystko. I patrz, co mamy.
Ej, łóżko!
A, i przy okazji łóżko. A, i ja to wziąłem. Patrz, ja mam dwie... Yy, masz jedną. I mam łzę tego, łzę faceta.
Co to jest? Gasta? O, myślałem, że gasta. Yy, tam są szafy grające ogólnie i właśnie miałem się pytać, czy zbieramy to.
Nie ma co.
Ale, ale mi chodzi, że czy zbieramy en, ten do enchanto, do enchantowania.
No ja wziąłem, ja wziąłem. Słyszałeś to?
Wiem, widziałem. Nie, nie słyszałem nic.
Ja słyszałem taki szept jakby.
Dobra, ja już idę dalej, zaraz mnie dogonisz.
No ja też już jestem dalej. O, przy okazji ta. Teraz jak już masz łóżko, to nagle ten. Nagle pełno owiec.
No co nie?
Dobra, czekaj na mnie trochę. Co tu się stało? Ej, tam jest ten, pominąłeś. Ej, dawaj wejdziemy do tego. Albo dobra, nie, ja sobie zbiorę tylko to żelazo. Jednak tu chodzimy, jak na razie.
No, to właśnie tam to... No w sensie ja to widziałem, ale myślałem, że tam nic nie ma, także mówię, dobra, idę dalej.
Mm.
No, tu jest jakaś kopalnia duża. Ale na chwilę obecną po kopalni się chodzi.
Te chopie z, te, z tych dużych tych mięs, to niektóre surowe się tak długo je, a dają ci tylko dwa głodku.
Nie. No, no, no.
Ale kopalnia, co się dzieje?
No właśnie ja widziałem, ale mówię, dobra, idę. Ej, emsy! Ale my i tak nie możemy wykopać, bo nie mamy żelaznego kilofa.
No.
Ale dobra, tam też jest żelazo, to i tak tam idę.
Jezus Maria. Prawie zginąłem, nie?
Ale kopalnia podwodna fajna.
Ta?
Dawaj, dawaj do mnie. Ej, tu jest jeszcze biom wiśniowy.
Wiem, ja wziąłem, wziąłem właśnie. Jestem przy tobie tutaj. Co, idziemy tu?
Jaka kopalnia do rąbania, co jest? Ej, tu jest żelazo, po, po prawo jest żelazo tam.
Ej, no. No widzę, widzę. Tylko czekaj, wchodzimy tu? Co to są?
No.
Ej, to jest mineshaft.
Tak? Gdzie?
No nie widzisz?
Ej, faktycznie. No widzę, widzę.
Daj jakąś kop- y, daj jakąś tą pochodnię.
To idziemy. Mam trzy.
To daj jedną, bo i tak można chodzić. Albo czekaj, bo to jest ten. Słysz...
Ej, tu coś było.
Co było? Bo ja też to słyszałem.
Coś za tobą się takie... Tu coś za tobą się takiego białego zrespiło, ale to właśnie nie był Herobrine, bo to było białe i nagle znikło, chłopie.
No to ja wiem, to jest ten the one, the one who watches. Ten jeden, co obserwuje. Jezu, ile to jest mobów.
Ej, bo tu jest żelazo.
Eat a two-week-old unrefrigerated pie. Dumb ways to die. So many dumb ways to die.
Patrz, tu jest żelazo w wodzie. Kopiesz się?
Mm, nie. W sensie, wykopałbym. O kurde. O, trzy serca mam.
Przez co?
Czekaj. Potka. Szybko.
A za co ty damage w ogóle dostałeś?
No od wszystkiego tam. Tu było tyle mobów, że... Jezu, bym znowu spadł.
No, żebym się...
Lepiej tutaj ten.
O, o, I'm dead chyba.
Czemu?
Zwaliłem się na dół, no.
Ale nie dadło się.
To tylko słyszę jakieś gówno, nie wiem, jak to żelazo.
Ja też. Ja tu skaczę po tym mineshafcie.
No właśnie ja skakałem i kurde nie skoczyłem.
O, o widzę, widzę, widzę skrzynkę z mineshaftem. Protection dwa, dobra. Czekaj, uciekam przed tym szkieletem.
Dobra, ty tam... Kurde, tu ten śmieć.
Kto?
Ale ten Hero... Ale ten Herobrine na przykład tutaj jest dużo straszniejszy niż na Man from the Fog.
Jaki Herobrine? Jeszcze nie widzieliśmy chyba.
No ale mi chodzi o te dźwięki ogólnie.
A no.
A ja ogólnie w sumie opłacało się tutaj spać na dół, bo tu tyle żelaza, chłop.
Tak?
Ja tu chłopie gdzie nie pójdę, to żelazo widzę.
Hm.
Tylko praktycznie albo pojedyncze wszędzie, albo...
Czekaj chwilę.
O, w końcu jakaś większa runa, tylko się... Gdzie on jest?
No, halo. Sorry za przerwę.
Ej, ty jesteś nade mną. O kurde, zombie znikąd.
No wiem.
Ej, pomóż! Cztery i pół serca.
No jak mam ci pomóc? Weź się ulecz tą potką.
Dobra, dam radę. Dam radę, dwa, dwa serca. Potka. Nawet nie mam czym się już uleczyć, muszę tą potką.
Dobra. Tak? Ja musiałbym sobie...
Nie mam jedzenia w ogóle.
Ej, a weź ten...
Nie wiem.
Dobrze wziąłem te piecyki, nie?
Nie wiem.
Bo ja nie mam craftingu. I ten, musiał...
Ja mam, ja mam.
W sensie... Czekaj, ja sobie zrobię teraz już. Przepalę to jedzenie. Przy okazji oskuruję trochę tamte owce, co jeszcze mam.
No, skóry. Jezu, ile mam żelaza, chłopie? Ja mam... Jak ja mam tylko dwadzieścia pięć żelaza, what the fuck? Mi się wydawało, że z jakiejś chłopie już tak powinien mieć tego żelaza, po czym mam dwadzieścia pięć.
Mm.
Ej, nic nie widzę.
Czemu nic nie widzisz?
Nie wiem, dostałem...
Tylko nie dedaj.
Dostałem oślepienie, ale już... Nie, dostałem oślepienie, ale już mi minęło. Ja bym poszedł tam na górę.
Krówka będzie bardziej pożywna.
Dobra, ja idę do ciebie tam na górę. Bo mi się żarcie przyda.
Oj, mam, mam tą czaszkę.
Nie poczekasz na mnie, bo już tam idę do ciebie, tylko jeszcze żelazo skopię.
Ja tylko przepalam tutaj, nie?
No to spoko. No ja już ostatnie żelazo idę do ciebie. E, gdzie ty jesteś? Tu.
Ja chyba mam dwa i pół serca. Yy.
No ja, ja miałem wcześniej jedno.
Mm.
Co się z tym zombiakiem biłem.
A nie, jednak mam crafting. Sorry.
Po co ty drewno marnujesz? Ja mam czterdzieści dziewięć węgla, człowieku.
To ja nie widziałem. Jakby lekkie lagi mnie to niepokoi, nie? Bo zaraz się okaże, że mnie podjedzie jakiś chłopie gościu. Nie wiadomo skąd.
No przejść? No kurde! No przejść się nie da, bo kurde skakać.
Weź tu daj ten. Yy, węgiel wszędzie.
Tutaj nie dam, bo jest drewno. Tak. I tak. Ja mam swoje żelazo, ja sam sobie je uzbierałem.
No ale się podzielmy.
Nie, bo ja ja prawie zdechłem przez to. Odejdź mi stąd, złodzieju.
Patrzyłem, ile masz. <laughs> Spokojnie.
Bo cię, cię zaraz zepnę.
Żebym ja ci zaraz nie zapnął.
No, ja mam łatwiej cię zepnąć.
A kto teraz ma łatwiej? Nie! To ty byłeś?
Nie.
Co mnie zepchnęło? No już mnie chłopie...
Ale, ale akurat serio teraz.
Już mnie chłopie...
Ja chciałem cię popchnąć, ale mówię, dobra, już cię zostawię.
Chłopie, jak He- Herobrine już mnie dręczy.
No to jesteśmy w pupce.
Hmm, tylko szkoda, że tylko mnie.
Ale dobra, zaraz.
Szkoda, że tylko mnie.
No dobra. Ale dobra, zaraz se i ty żelazny zrobimy na spokojnie.
No.
Dobra, robię se spodnie żelazne, ale jestem sposób.
Weźmiesz mi tam też żelazo. O kurde! Jakbym się, jakbym tu wszedł ten, to bym chłopie tak zleciał. Zobacz, tu jest.
Kurde. No co to jest?
Coś jest mega szybkiego w kopalni. Widzę to! Cave Dweller. Eee, pomocy?
Spróbuję uciec. O kurde. No i mnie podjechał. Pół serca, pół serca. No i ja chyba dedam.
To jest
Zniknął! Pół serca! Co ty gadasz?
Brawo.
W sensie, to nawet ja nic nie zrobiłem. Ja mu zadałem jeden H P chłopie z miecza kamiennego, on ma sześćdziesiąt.
Ale brawo, że przeżyłeś.
Chłopie, on... Ja, ja tylko tarczę trzymałem i se stałem, nie?
No, no ja też tak zawsze robię, jak mam
Bo to chłopie, nie da się inaczej z tymi potworami. Pierwszy raz chyba, nie, może nie pierwszy raz, ale przeżyłem atak. Także jestem bardzo szczęśliwy.
Są jakieś plusy.
Nie. Co ty, plusy? Jeszcze małego zombiaka słyszę.
Oho. Twój ulubieniec.
To, to, to jest mocniejsze niż ten Cave Dweller.
No rel.
Nie widzę małego, ale widzę... A nie, widzę już. O chłopie, to mi prawie tarczę zepsuło.
Co, ten zombiak mały? Czy co?
Nie. Ten Cave Dweller.
O.
Dobra, zabiłem.
A ja już mam wszystko żelazne.
No bo ty jesteś casty.
Tobie też mogę zrobić, jak chcesz.
Dziękować. Ja jeszcze zbieram żelazo.
A co? A ty masz coś żelaznego, czy nic?
Mm, nie, mam tylko kilof.
No to ci zrobię klatę. To ci zrobię klatę i mieczek, bo na tyle mnie stać.
Spoko. Jak na razie mi się wydaje, że no.
Jest dobrze.
Prawie zginąłem, ale przeżyłem, to jest ważne. Uważaj, bo w kopalniach właśnie jest ten Cave Dweller, nie? On jest chyba jednym z gorszych.
Kopalnia. W tych kopalniach tutaj to jest wszystko.
A, no właśnie, zapomniałem. Zjem se steka.
Także cicho tam.
Jeszcze, jeszcze zbieram żelazo.
Dobra. Kurde, minuta trzydzieści odcinka została.
Czemu tak mało?
No bo tak mało, niestety.
A nagry nagrywamy kolejny, czy już musisz kończyć?
Nie, już muszę kończyć. Czekaj, kurde, uciekam teraz przed hordą zombiaków.
Nie, nie wiem, gdzie to jest.
Dwa i pół serca, zaraz dednę, nie?
No nawet mnie nie denerwuj. Próbuj się do mnie dostać.
Właśnie idę.
To chodź.
I tam zakończymy, nie? I jeszcze dam do przepalenia po prostu żelazo.
W skrzynce.
No kurde, jak mnie denerwują te dźwięki, już myślałem, że coś mi podjeżdża. I to jest ten Cave Dweller chyba, nie?
Dobra, tutaj trzeba zrobić szybko tymczasową bazę.
Ej, jest noc, czy...
Nie mam pojęcia.
Nie, jest dzień. Dobra.
Ja robię nam szybką bazę tu.
Dobra, czekaj, ja dam do przepalenia ten.
No i git.
Dasz tutaj węgiel?
Gdzie?
No tutaj, gdzie się przepala.
No.
I tutaj do drugiego jeszcze piecyka. Tutaj obok. Dobra, no to ja już muszę lecieć. Siema.